Boże, gdzie jesteś? Czy nie widzisz tego smutku? Czy nie widzisz mnie? Wołam do Ciebie. Taki krzyk wydobywał się ze mnie, kiedy miałem jakieś szesnaście siedemnaście lat. Presja w szkole, trudności w życiu, samotność, opuszczona miłość, niewyobrażalny ciężar. I krzyczałem: Boże, czy Ty rzeczywiście istniejesz? Ja mam tego dość. Czy możesz coś zrobić? Poszedłem na górę ze sztyletem, aby wbić go sobie w obolałe serce. I wołałem: Boże, Boże, czy istniejesz? Pomóż! Chcę widzieć, chcę zobaczyć, czy Ty w ogóle jesteś. I wtedy poczułem jakby niewyobrażalną obecność wokół mnie. Jakby jakaś substancja mnie obejmowała, z której płynęła miłość i doświadczałem ciepła w swoim sercu i jakiegoś przedziwnego pokoju. I słyszałem jakby gdzieś wewnątrz mnie i poza mną głos. Jestem, jestem, jestem. I to jakby wystarczyło, aby żyć dalej. Jezus przyszedł do tych, którzy cierpią, którzy są samotni. On jest miłością, pokojem i radością. Przyjdź do Niego, a otrzymasz to, co On obiecuje.